Witajcie kochani na kanale Złotodziób. Dzisiaj kolejne rozpakowanko. Dzisiaj rozpakowanie paczki mocno spóźnione. Uważam, że tą przesyłkę powinienem zamówić jakiś rok temu, ale każdy uczy się na własnych błędach. Dlatego w tym odcinku na pewno nie są to pieniądze zainwestowane, a po prostu do kolekcji dokupiony egzemplarz czy dwa. Pewnie każdy już słyszał o Posejdonie, który wywołał niemałe zamieszanie na rynku silverstackerskim, ale też na rynku osób zajmujących się flipowaniem na monetach. Ceny skoczyły ostro i to strasznie. Podobnie było z pierwszą monetą z tej serii. Zeus poszybował bardzo mocno w górę. Niestety nie miałem wcześniej Zeusa, dlatego musiałem go zakupić w takich cenach, jakie podyktował mi rynek obecnie, ale uważam, że im dalej, tym ta cena na pewno nie będzie malała, dlatego że sama seria zapowiada się imponująco. Sama paczka zapakowana bardzo solidnie. Monety y, zakupione przez Facebooka na jednej ze stron y, dla stakerów. Myślę, że warto jest, jeżeli szukamy konkretnej monety, przestudiować różne warianty, na przykład Allegro, O L X. Polecam także Discorda, na którym jest bardzo dużo ofert i wtedy wybrać najlepszą ofertę według nas. Mamy tutaj jakąś pancerną paczuszkę. W środku dwa Zeusy. Wracamy już po rozpakowaniu. Bardzo fajnie zapakowana paczuszka. Na duży plus też to, że są monetki zapakowane próżniowo. Bardzo sobie to cenię, bo sam też pakuję. Może rozpakujemy sobie jedną z monetek, żeby pokazać ją bliżej. Drugiej nie będę yy, psuł. No, Posejdon, jak sami widzimy, <laughs> albo nie widzimy. <laughs> Udało nam się złapać ostrość. No, jak widzimy, Zeus to jest klasa sama w sobie. Tutaj delikatne ryski, ale to yy, na kapslu, także w żaden sposób mi to nie przeszkadza. Zeus już chyba potwierdził swoją wartość nie tylko na rynku, ale też w ocenie wszystkich, którzy go posiadają. Dla przypomnienia tylko czterodziewiątkowe srebro w wydaniu perth mint, także nie mogło być zaskoczenia, że jest to piękna moneta. Szukam, czy gdzieś będziemy mieli słynny znaczek P oznaczający właśnie naszą mennicę z Australii. Znalazłem, musiałem wyciągnąć z kadru. Widzimy, jest nasze oznakowanie. A teraz może kilka słów o samej monecie.
Zaczniemy od królowej. Co prawda nie jestem jej fanem, ale tutaj naprawdę robi ona ciekawą robotę. Mamy tutaj bardzo fajny stempel lustrzany na tle takiego metalicznego lakieru, przynajmniej mi się to z tym kojarzy. Naprawdę ciekawie to wygląda. Detale wysokiej jakości, począwszy od włosów, korony oraz yy, zmarszczek chociażby przy oczach czy czole. Następnie już sam Zeus, tutaj potężna postać trzymająca piorun w swojej pięści, ale moją uwagę przykuły bardzo chmury w tle, są naprawdę bardzo fajnie widoczne, oraz znaczek Permintu, o którym już wcześniej wspominałem. Co do samej postaci, to ma ona bardzo według mnie disneyowskie pochodzenie, począwszy od włosów, ale też cała animacja wpisuje się w taki klimat ilustrowanej bajki. Przy boku Zeus ma orła, bo jest to boskie zwierzę Zeusa. Dąb, przypomnijmy, jest jego rośliną boską. Bardzo fajnie odwzorowany każdy detal na monecie, począwszy od pięści, mięśnie rąk. Każdy mięsień stara się być tak zarysowany, żeby naprawdę ta postać była potężna i żeby ta postać robiła wrażenie. No, przypomnijmy, Zeus jest przecież Bogiem, który bardzo kochał kobiety, miał mnóstwo kochanek, więc jego uroda, tak sobie wyobrażano, musiała być największa i najlepsza. Co do podsumowania monety, według mnie bardzo dobrze wykonana, dokładnie i perfekcyjnie wykonane, wykonana postać od mięśni na brzuchu czy klatce piersiowej, aż po każdy zarys włosa na brodzie.
Seria Bogowie Olimpu była już wydawana i były to monety dwuuncjowe z dużo większym premium. Jednak z tego, co można zauważyć, sam wygląd monet w ogóle się nie zmienia. Bardzo łatwo możemy przypuszczać, że kolejne monety także nie będą miały wprowadzonych żadnych zmian w wyglądzie, dlatego bardzo w łatwy sposób możemy zobaczyć, jak będą wyglądały kolejne monety właśnie z tej serii. Wystarczy, że w naszej wyszukiwarce wpiszemy ucoin kropka net. Po lewej stronie pokaże nam się wybór możliwości państw, w których jest emisyjne. Wpisujemy tutaj Tuvalu, roku wybieramy rok dwa tysiące czternasty, bo wtedy wyszły pierwsze monety dwuuncyjne z tej serii i W nominał, czyli pod rokiem, wybieramy y, <clears throat> dwójkę, bo były to monety dwudolarowe bodajże, tak, dwudolarowe. No i bardzo łatwo możemy tutaj zobaczyć, że mm, od razu wyświetla nam się dwa dolary Zeus, który wyglądał dokładnie tak jak ten, który teraz wojuje rynek. Tak samo Posejdon, kolejny jest Hades, który też już wiemy, że będzie wychodził jako kolejna moneta po Posejdonie. Jeżeli zmienimy rok na dwa tysiące piętnasty, tak samo mamy kolejne monety, które się pojawiały. Są tutaj pokazane wszystkie monety, które w tym roku wyszły, ale łatwo zobaczyć, które są właśnie z, z serii Bogowie Olimpu, bo każda ma podobny, y, podobny sposób wykonania. Na pewno będzie jeszcze Afrodyta, Hera, Atena. Myślę, że jest to ciekawostka, o której być może nie wszyscy wiedzieli. Także bardzo fajnie, jeżeli ktoś by z tego skorzystał. Ja zobaczyłem sobie kilka, kilka monet do przodu. Moja ciekawość została zaspokojona, dlatego stwierdziłem, że podzielę się z tym z Wami. Myślę, że na tym skończymy odcinek. Czekamy z niecierpliwością na Posejdony i kolejne monety z serii. Chętnie, chętnie poczytam Wasze komentarze, co Wy uważacie na temat tej serii. Czy uważacie, że jest to przewartościowanie monet, czy uważacie, że jest to po prostu posunięcie typowo manipulacyjne, a może uważacie wręcz przeciwnie, że monety są tego warte i pójdą jeszcze mocno w górę. Zapraszam do dyskusji w komentarzu, zapraszam także na mojego Facebooka, gdzie staram się wrzucać jakieś ciekawostki, monety. Także dziękuję, że jesteście i do usłyszenia w kolejnym odcinku.